Cześć ludzie kochane. Och, jak ja się cieszę, że was widzę. A wy mnie chcecie oglądać. Czasami, słuchajcie, jak ja patrzyłem na podwyżki paliwa, jakie teraz się szykują, i byłem dzisiaj w sklepie 30 metrów ode mnie, bo dalej bym nie polazł. I zrobiłem jakieś tam drobiazgi, kupiłem i sprzedawczyni mówi, że wszystko drożeje znowu. Tak sobie myślę, że i tak jak mówiłem już kiedyś, paliwo drożeje, to i drożeje wszystko. Zdrożeje pietruszka, czyli wszystkie warzywa, to co trzeba dowieść. I tak myślę, że niedługo to już mnie nie będzie stać nawet na te obiady w słoiczkach, bo to też wszystko pójdzie w górę. No, wiek emerytalny teraz 67 lat. Jakiś strajk już robią. Jak ja się cieszę, że was widzę. A wy mnie chcecie oglądać. A i tak to mniej więcej wygląda. Taksówką nie pojadę, nic nie kupię, a zaszalałem parę dni temu przed wszelkimi podwyżkami i kupiłem siatkową antenę do odbioru telewizji satelitarnej. Coś tam 70 zł, coś tak było. Pan Marek mi zamontował, jeszcze nie jest to na rurce, ale zamontował 6 programów mam, odbiera idealnie. Jakość cyfrowa, ale program analogowy jeszcze. Pan Marek mówi, że jeszcze jak znajdzie rurkę gdziekolwiek, ustawi mi wyżej antenę i będzie zasięg lepszy. Ale to antena anteną, a podwyżki podwyżkami. Tak mówię, drożeje paliwo, coś dzisiaj pisali po 12 zł ma być, czy po ile? To ludzie kochane, to nawet ci, co mają na euro przyjechać, to zatankują do pełna gdzieś u siebie za granicą Czesi, Rosjanie, zatankują do pełna, parę zbiorników od siebie wezmą, tych kanistrów i przyjadą, ale nasi to gdzie zatankują?
I tak jak właśnie wspominałem, wszystko drożeje, a ja się cieszę, że was widzę, a wy mnie oglądacie czasami, ludzie kochane. I taka to wychodzi smutna godzina. 67 lat emeryturka, wszystko idzie w górę, ludzie już płaczą, nie ma pieniędzy. I tak to wygląda. Nie będę wam zatruwał dnia dzisiejszego. Po prostu wszystko drożeje, wiek emerytalny rośnie, a ludzie kochane, a ja się cieszę, że was widzę. I wy mnie oglądacie czasami. Trzymcie się, to na razie tyle.